Artur Górski, Masa o porachunkach polskiej mafii. Kolejna książka Masy, w której opowiada o polskiej mafii. Długo zastanawiałem się, o czym będzie, bo że powstanie to było raczej wiadomo po wynikach sprzedaży poprzednich bestsellerów, trzecia część już serii. O ile kobiety i pieniądze wydają się naturalnymi tematami, jak wiadomo świat się wokół nich kręci, to trzeci tytuł stanowił pewną zagadkę. Porachunki są w temacie jak na kontynuację, jak znalazł. Znów książkę wywiad świetnie się czyta, znów można tę pozycję przeczytać w dwa wieczory, znów jest ciekawie i brutalnie. Część informacji będziemy znać z poprzednich części, ale nie można powiedzieć, żeby to był odgrzewany kotlet, jak czasem bywa w przypadku kontynuacji bestsellera. Co prawda po dwóch poprzednich częściach wiemy mniej więcej, czego się spodziewać, ale wartka akcja i przystępny styl pisania autora rekompensuje nam to. Do przeczytania. Aha, i autor już nie bawił się w dyplomację, zakończył trzeciego masę niemal wstępem do kolejnej części.